Drogie siostry i drodzy bracia. Ksiądz przewodnik napisał tak skromnie o zespole muzycznym, ale tu jest za skromnie. To wszyscy śpiewają w tej grupie, to jakie pieśni, a ksiądz Zbigniew to już jest wybitny. <laughs> Słyszałem nieraz. Grupa piąta charakteryzuje się tym, że jest to grupa pokutna, nawiązująca do pięknej tradycji i do pielgrzymowania w stylu świętej pamięci księdza Władysława Peteckiego. Grupo, przewodnikiem grupy szóstej, grupy siódmej był ojciec Łukasz Biedalak, neoprezbiter. Dziękuję ojcze Łukaszu za podjęty trud. Dziękuję również dla brata Michała, kleryka, który pomagał, jest to student piątego roku naszego seminarium. Pielgrzymował również ksiądz Tomasz Sobiecki, którego serdecznie witam. W grupie pielgrzymowało stu czterdziestu pięciu pątników. Przyklęknijcie teraz, drodzy bracia i siostry. Idących po raz pierwszy w grupie dziesięć osób, siedmioro dzieci. Najstarszy uczestnik liczył sobie osiemdziesiąt dwa lata. Jest to siostra Teresa. Najmłodszy uczestnik, trzyletni Grzegorz. W grupie idą pątnicy z zagranicy, z Francji, Kanady. Pielgrzymują również drogie siostry, siostra Stanisława Wasilczuk, siostra Marta. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą posługę, nie tylko na trasie, ale również w okresie przygotowań do pielgrzymki.
Ta grupa wita byłego przewodnika naszej grupy, ojca Tadeusza Bednarskiego.
O! Witamy ojca Tadeusza tutaj. Ale, ale tu widok naprawdę z góry. Tego nie było jeszcze. Ładnie wyglądacie. Robi to wrażenie. A dziewiątka to co? sto siedemdziesięciu dwóch pątników, w grupie dziewiątej sto czterech. Pielgrzymowali bracia klerycy, brat Bruno z naszego seminarium z Krakowa, brat Łukasz. Pielgrzymowali również księża, ksiądz Beno z Łużyc, ponadto ksiądz proboszcz parafii Świętej Anny w Piasecznie, ksiądz Andrzej Krynicki oraz ksiądz proboszcz parafii Świętego Bartłomieja Apostoła z Janówka pierwszego Jan, Jan C. Pielgrzymują całe rodziny. Mam tu napisane już w waszej grupie, już od sześciu lat w Mstowie organizowany jest festiwal muzyki piosenki pielgrzymkowej zwany potocznie Cecyliadą. Prawda to? To ja tutaj się muszę dowiadywać.
Ładna rzecz. Na których odkrywamy co roku nowe talenty. Uczestnicy walczą o Grand Prix, czyli C C. Tak, chusteczki żółto-białe i jaki to kolor? Błękit nieba. Wyżej, wyżej. Nieźle, nieźle. Dobrze, pozdrawiamy Was, droga grupo ósmą. Pozdrawiam grupę dziewiątkę wraz z księdzem Benok z Łużyc, który, który też pielgrzymuje ze swoimi parafianami. Głosił konferencję, więc serdecznie witamy. Przewodnikiem grupy dziewiątej jest nasz ojciec definitor, ojciec Mariusz Tabulski, którego serdecznie pozdrawiam. Witam. Pozdrawiam brata Pawła, który mu dzielnie pomagał. Witam również Jego Ekscelencję księdza biskupa Stanisława Dziubę, który przybył specjalnie na tą okoliczność z Republiki Środkowej Afryki, a zdaje się, że pielgrzymował dawnymi czasy w grupie dziesiątce niebieskiej. Bardzo serdecznie pozdrawiamy Was, drodzy współbracia. Przyklęknijcie teraz i zawieźcie swoje intencje Matce Bożej. W grupie dziesiątce niebieskiej pielgrzymowało dwieście trzydzieści siedem pątników, ale jak się patrzy z góry, dużo więcej. Idących po raz pierwszy dwudziestu pięciu pątników, w tym wiele dzieci, dziesięć. A może z Mzimkhulu przyjdą tutaj do nas, nie wiadomo.
Chrystusa, święta Panienko, Tobie śpiewamy, Maryjo, naszą pieśń. Niech polne kwiaty skłonią kielichy, a ludzie uklękną. Wielbią.
Siostry, drodzy bracia. Ogólna charakterystyka dziesiątki jest to grupa pomocników Matki Kościoła działająca przy Instytucie Prymasa Wyszyńskiego w Warszawie Chłoszczówce. Wędrują po raz trzydziesty drugi w intencji rychłej beatyfikacji Sługi Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Programem grupy jest całkowite zawierzenie Matce Bożej, oddanie się w niewolę miłości za Kościół Chrystusowy. Pomocnicy wspierają duchowo i materialnie dzieci z ubogich rodzin, opiekują się dziećmi ze szkoły miejscowości Płaska. Jest to ubogi rejon Suwalszczyzny. Prosimy, podejdźcie.
Do Jezusa prowadzi mnie. To Maryja, moja mama, ona zawsze przy mnie jest. To Maryja, moja mama, do Jezusa
Do tronu jasnogórskiego zbliża się, idzie na czele, jak prawdziwy przewodnik. Pomaga mu brat diakon Paweł Kaczmarek z naszego seminarium. W grupie pielgrzymowało dwieście dwudziestu czterech pątników. Witamy Was bardzo serdecznie. Podejdźcie bliżej. Za chwilę przyklękniemy i w chwili ciszy zawierzymy Matce Bożej nasze intencje. Idących po raz pierwszy w grupie trzydziestu siedmiu pątników, jedenaścioro dzieci do dziesiątego roku życia. Najstarszy uczestnik w akordeonie. Od kiedy chodzę na pielgrzymce, na pielgrzymkę, to już ponad dwadzieścia pięć lat, zawsze jest. Gitara brat Andrzej, śpiew siostra Jola, Paulina, brat Michał, siostra Karolina. W grupie podczas pielgrzymowania realizowaliśmy program rekolekcji w drodze z racji codziennego charakteru grupy z dużą ilością dzieci. Zespół muzyczny angażował także dzieci poprzez śpiew i śpiewy, którą prowadzi ksiądz Grzegorz Rajs. Pomagają mu księża ksiądz Rafał Gniazdowski, ksiądz Roman i ksiądz Wacław. W grupie pielgrzymowało stu siedemdziesięciu dziewięciu pątników, idących po raz pierwszy w grupie dwudziestu ośmiu pielgrzymów, dziewięcioro dzieci. Najstarszy uczestnik Leszek Twaróg, który liczy sobie sześćdziesiąty dziewiąty rok życia, najmłodszy Wojciech, jeden roczek. Przyklęknijcie teraz, drodzy pątnicy. W chwili ciszy zawierzcie swoje intencje. Powstańcie. Dziesiątkę białą prowadzą księża Marianie, a uczestnicy pochodzą głównie z mariańskich parafii z całej Polski. Grupa stanowi wspólnotę, która charakteryzuje się rozmodleniem, spontanicznością, radością oraz otwartością na drugiego człowieka. To poczucie wspólnoty podtrzymywane jest również przez śpiew, taniec, zabawę, a związane, a zawiązane więzy są podtrzymywane przez cały rok. Tegoroczne hasło Totus Tuus wskazywało to wy, to wy. To wy, to wy.
Idziemy do Maryi, by za wszystko podziękować.
Z klasztoru świętej Barbary tutaj w Częstochowie. Dołączyli również księża ksiądz Piotr Wołąkiewicz. W grupie idzie po raz pierwszy dwudziestu trzech pątników, dwadzieścia dzieci. Serdecznie Was witamy. Jest to grupa opoczyńska. Jakie piękne tutaj mają stroje, zobaczcie. Na trasie to tutaj nie było widać, teraz dopiero tutaj naciągają. Przyklęknijcie, drogie siostry i drodzy bracia. Serdecznie Was witamy. Najstarszy uczestnik tej grupy Alina Kopera, sześćdziesiąty ósmy rok życia. Najmłodszy uczestnik Jurek Kacper, cztery latka. Idą również cudzoziemcy, nasi rodacy z Niemiec. Powstańcie proszę. W grupie pielgrzymują siostry pielęgniarki Ewa Jurek i Emilia Wiktorowicz. Po raz trzydziesty piąty pielgrzymuje Paweł, Ewa i Ewa Wąsowscy. Po raz dwudziesty piąty siostra Krystyna Pietrzyk, Józefa, Kaplicy Matki Bożej. Miło Was widzieć, zapraszamy na następny rok. Ojcze Michale. W grupie dziesiątce żółtej pielgrzymowało czterystu pątników. Przewodnikiem grupy jest ksiądz Jerzy Sołtysiak, który pielgrzymuje po raz trzydziesty. Pomagają mu księża, ksiądz Sebastian i brat kleryk Paweł oraz nowicjusz Marcin. Podejdźcie bliżej. Odważnie, odważnie, drodzy siostry i drodzy bracia. Nie widać waszego bliżej. Przyklęknijcie teraz.
Przyklękniemy tu by do
W chwili ciszy zawierzamy swoje intencje Matce Bożej. Idących po raz pierwszy w grupie dziesiątce żółtej pięćdziesięciu trzech pątników, w tym trzydzieści pięć dzieci. Najstarszy uczestnik Weronika Jakubowska, dziewięćdziesiąt lat. Naprawdę?
Najwięcej razy pielgrzymowało w grupie Agnieszka Krawczyk, czterdzieści osiem razy. Jest dwóch jubilatów. dwudziestopięciolecie swojego pielgrzymowania przeżywa Łukasz i Irena. Grupie, grupę odwiedzali misjonarze z Papui oraz z Madagaskaru. Grupa przeżywała na trasie adoracji Najświętszego Sakramentu mszę świętą uzdrowienie w Niedośpielinie. Grupa jest wyciszona, rozmodlona, rozśpiewana. Bardzo dziękujemy naszym służbom grupowym. Zawsze był pod wrażeniem organizacji Grupy Dziesiątki Żółtej. Spotkaliśmy się u Was w Otwocku przed wyjściem. Spotykamy się również już u celu i u kresu naszej pielgrzymki tegorocznej na Jasnej Górze. Księże Jerzy, bardzo dziękuję za świetną organizację, za współpracę. Liczymy na więcej i na przyszłość.
Bóg zapłać, jak, jak podpadliśmy, to przepraszamy.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Jak podpadliście, to nawet nie odczuliśmy. No pięknie.
O, to nasze modlitwy lecą.
Baluny, baluny idą do góry.
Idziemy powolutku do kaplicy, Bóg zapłać.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do Ciebie się uciekamy, o Maryjo, Maryjo. Do Ciebie się uciekamy, o Maryjo, Maryjo. Śpiewajmy kompanii na dzień dobry Maryi, Matce Boskiej Częstochowskiej, cześć chwałę oddawajmy. Matce Boskiej Częstochowskiej, cześć chwałę oddawajmy. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci.
szesnaścioro dzieci. Najstarszy pątnik, siostra Zofia, siedemdziesiąt siedem lat, najmłodszy uczestnik, Pola, czternaście miesięcy. Przyklęknijcie teraz.
Powstańcie. Siostry pielęgniarki, zespół muzyczny stanowią Basia, Tosia, Paulina, Dominik, Basia, Karolina, Agata, Gabriela, Kinga, Mar- Marysia, Kinga, Julka, Olga, księdza Artura. I co, będziemy dalej kooperować chyba, tak? Nie słyszę. Nie słyszę. O, wreszcie. Dobrze, pozdrawiamy Was, zapraszamy bliżej. Zaśpiewajcie pieśń na przywitanie.
Bądź tu przy mnie, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów, bądź ze mną znów. O królowo, o królowo, matko ma, bądź tu przy mnie, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów.
Grupa dziesiątka biało-żółta przechodzi do tablicy Matki Bożej. Na placu witamy już grupę jedenastą. Witamy Was. Jest moc, jest moc w grupie. W grupie pielgrzymowało trzystu pątników. Gdzie tam trzystu? Dużo powyżej, jak widzę. Przewodnikiem grupy jedenastej jest ojciec Dariusz, co prawda nieobecny ze względów, yy, ponieważ jest proboszczem, musi uczestniczyć w życiu parafialnym, a pomaga mu ojciec Michał Legan. Bardzo serdecznie pozdrawiam ojcze Michale, dziękuję za, za pomoc. Pomagały mu księża, ksiądz Józef Stachera z parafii świętego Franciszka w Asyżu Warszawy. Przyklęknijcie, drogie siostry i bracia. Zabierzcie swoim ręce Matce Bożej. Idących po raz pierwszy w grupie dwudziestu dziewięciu pątników są dzieci, trzydzieści siedem dzieci. Jan naszego seminarium, brat Damian seminarium sandomierskiego. Powstańcie. W grupie pielgrzymują siostry pielęgniarki, siostra Elżbieta Wiercińska i siostra Irena Gwardys. Miło Was widzieć, drogie siostry, dziękuję za Waszą posługę. Naprawdę słychać. W grupie pielgrzymują pątnicy z różnych miejscowości, z Warszawy, Nowego Miasta. Grupa jest rozmodlona, rozśpiewana, w której swoje miejsce znalazły. Prosimy, prosimy bardzo, prosimy bardzo. Nie widać, ale słychać.
Ja muszę zejść na dół, bo inaczej tylko słychać. Bądźcie pozdrowieni.
Ojcze Michale, dziękuję za Twoją
Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich dusz. Pozdrawiam Cię, Królowo, swe dłonie weź na los. Zbieraj tym blaskiem miłości.
Was bliżej. Podejdźcie. W grupie trzynastej pielgrzymowało dwieście sześćdziesięciu pątników. Grupę prowadzi ojciec Krzysztof Węglik. Pomagają mu ksiądz Zbigniew Dudek oraz brat Sawio z naszego seminarium. Serdecznie Was witamy. Zmieniliście barwę. W przyszłym roku będzie trzynastka, nie wiem, pomarańczowa czy żółta? Nie, pomarańczowa chyba. Przyklęknijcie. Niektórzy położyli się krzyżem. W cichości serca zabierzcie swoje intencje. Jego nauczaniu rozważała treści związane z powołaniem człowieka, treści związane z godnością i tożsamością. Witamy Was, trzynastko, witam Waszego jeszcze raz przewodnika, ojca Krzysztofa, który tyle zabiegów dokonuje, żeby tak świetnie zorganizować Waszą grupę. Naprawdę jesteście bardzo zorganizowaną, zdyscyplinowaną grupą. Miło z Wami współpracować, a z przewodnikiem to już w ogóle. <laughs>
Dziękujemy bardzo, ojcze kierowniku, i tobie też życzymy tego, żebyś już za rok, bo za rok trzynastka ma pięćdziesiąt lat i żebyś ty tyle prowadził warszawską pieszą pielgrzymkę.
Tak, to razem będziemy mieli sto. Kto to przeżyje?
Tak, kto to przeżyje. Bóg zapłać.
Miło Was widzieć. Chodźcie tutaj bliżej. Ładnie wyglądacie w tych pomarańczach.
No, witam szczególnie ojca pielgrzyma.
Pasterz grupy szesnastej. W grupie pielgrzymowało dwieście dwadzieścia pięć pątników. Pomagają mu również Czyński z Ukrainy. Witam również brata Jana Kazimierza, króla z Nowego Targu, naszego seminarium. Idących po raz pierwszy w grupie szesnastej czterdzieści jeden pątników, w tym sześćdziesięciu czworo dzieci. Najstarszy uczestnik, siostra Stefania, która przeżywa osiemdziesiąty siódmy rok życia. Najmłodszy Hania, która ma dwa miesiące.
W chwili ciszy zawierzymy swoje intencje Matce Bożej. Powstańcie. W grupie pielgrzymują siostry zakonne, siostra Maria Aquila Laboka, urszulanka Unii Rzymskiej pracująca na Ukrainie. Jest siostra pielęgniarka, siostra Stefania. Zespół muzyczny stanowi Michał, gitara, śpiew, Klara, Dorota, Zuzanna, Paulina, Agnieszka, Kasia, Renata, Aleksandra. Tam już w chwili bardzo osobistej zawierzymy Matce Bożej swoje intencje. Ojcze Stanisławie, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję za posługę, ogromne doświadczenie, które masz, tyle rzeczy dowiedziałem się o pielgrzymce właśnie od Ciebie w sanktuariach. Wielki mistrz, który zna każdy kątek na pielgrzymim szlaku, wszystkie kościoły, sanktuaria w detalach, każdą cegiełkę nawet zna, <laughs> wszystkie organy zna. Tak, tak, zapraszamy Was. Bądźcie pozdrowieni. Pozdrawiamy niosących obraz księdza prymasa tysiąclecia, tysiąclecia Sługi Bożego, księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego. Do tronu.